Czy zastanawiali się Państwo kiedyś, siedząc w ciszy swojego pokoju, gdy zegar na ścianie miarowo odmierza ostatnie godziny mijającego roku, dlaczego ten szczególny czas budzi w nas tak wielką tęsknotę za tymi, których już z nami nie ma? Jest w tym mroku grudniowej nocy coś, co każe nam spoglądać wstecz, co wyciąga z zakamarków serca wspomnienia twarzy, głosów i dłoni, które kiedyś kładły na tym samym stole biały obrus. To właśnie teraz, gdy świat wokół nas przygotowuje się do radosnego witania nowego, my często czujemy się najbardziej samotni, przygnieceni ciężarem pustego krzesła, które zdaje się krzyczeć swoją ciszą. Często myślimy, że najpiękniejszym hołdem dla naszych bliskich zmarłych będzie przywołanie ich imion przy sylwestrowym stole, opowiadanie o nich przez całą noc, rozpamiętywanie każdej chwili, która bezpowrotnie minęła. Ale czy na pewno tak jest? Czy nasze ludzkie, często pełne bólu i żalu wspominanie rzeczywiście przynosi im ulgę, czy może staje się dla nich i dla nas duchową pułapką, o której ostrzegały nas wielkie dusze, takie jak święta siostra Faustyna Kowalska? Dzisiaj, w tę wyjątkową noc, chciałbym zaprosić Państwa do głębokiej wędrówki w głąb tajemnicy Bożego Miłosierdzia, abyśmy wspólnie zrozumieli, dlaczego pewien rodzaj wspominania zmarłych w noc sylwestrową może być dla nas niebezpieczny i dlaczego Jezus tak bardzo prosi nas, byśmy w ten czas przejścia skierowali wzrok w zupełnie inną stronę. Proszę, usiądźcie wygodnie, weźcie głęboki oddech i pozwólcie, by te słowa otuliły wasze serca jak ciepły koc w mroźny wieczór. Kiedy myślimy o sylwestrowym stole, widzimy radość, światło świec, zapach potraw i gwar rozmów. Jednak dla wielu z nas, zwłaszcza tych, którzy przeżyli już wiele lat i pożegnali wielu bliskich, ten stół staje się miejscem cichej bitwy. To bitwa między wdzięcznością za życie a rozpaczą po stracie. Problem polega na tym, że nasze ludzkie wspomnienia bywają skażone pewnego rodzaju duchowym egoizmem, którego często nawet nie jesteśmy świadomi. Kiedy siedzimy przy tym stole i z uporem wracamy myślami do tych, którzy odeszli, często nie robimy tego z miłości do nich, ale z miłości do własnego bólu. Tworzymy wokół siebie aurę smutku, która nie pozwala nowemu światłu Bożemu przeniknąć do naszej duszy. Święta Faustyna w swoim dzienniczku wielokrotnie opisywała, jak dusze w czyśćcu cierpią nie tylko z powodu własnych przewinień, ale także z powodu niewłaściwej postawy tych, którzy zostali na ziemi.
Jeśli nasze wspominanie przy sylwestrowym stole jest jedynie lamentem nad tym, co straciliśmy, jeśli jest to wywoływanie duchów przeszłości po to, by poczuć jeszcze większy żal, to stajemy się jak ludzie, którzy zamiast patrzeć na wschodzące słońce nowego roku, z uporem wpatrują się w ciemną dziurę w ziemi. To jest właśnie to ostrzeżenie, o którym mówi nam duchowość Bożego Miłosierdzia. Nie wolno nam zamieniać uczty życia, jaką jest każda chwila dana od Boga, w nieustanny pogrzeb. Jezus pragnie, abyśmy żyli w teraźniejszości, bo tylko w teraźniejszości On może nas spotkać. Wspominanie zmarłych w sposób, który nas paraliżuje i odbiera nadzieję na nadchodzący rok, jest formą niewiary w Bożą opiekę i Boży plan, który przecież trwa nadal, nawet gdy naszych bliskich fizycznie już nie ma obok nas. Wyobraźmy sobie taką scenę, którą wielu z nas zna z własnego życia. Jest wieczór sylwestrowy. Pani Maria, starsza kobieta o spracowanych dłoniach i łagodnym spojrzeniu, starannie rozkłada na stole najlepszą zastawę. Wszystko jest przygotowane dla rodziny, która ma przyjechać, ale wzrok Marii co chwilę ucieka w stronę jednego, konkretnego krzesła. To krzesło jej męża, który odszedł dwa lata temu. Maria czuje, jak w jej sercu narasta ogromny ciężar. Zamiast cieszyć się z obecności dzieci i wnuków, ona już planuje, jak podczas kolacji będzie opowiadać o tym, jak to mąż kiedyś kroił chleb, jak się śmiał, jak to wszystko bez niego jest szare i bez sensu. Gdy rodzina siada do stołu, atmosfera gęstnieje. Każda próba rozmowy o planach na nowy rok jest przez Marię ucinana westchnieniem. Ach, gdyby tylko ojciec tu był, on by wam powiedział. I tak, zamiast świętowania daru nowego czasu, stół zamienia się w miejsce, gdzie żywi czują się winni, że żyją, a zmarły jest przywoływany nie jako radosny mieszkaniec nieba, ale jako cień, który zasłania słońce. W tej scenie widzimy właśnie to, przed czym przestrzega nas niebiańska mądrość. Maria w swoim ludzkim odruchu miłości nieświadomie rani siebie i swoich bliskich, a co więcej, nie daje spokoju duszy męża, która w tym czasie może potrzebować zupełnie czegoś innego niż nasze łzy. Potrzebuje naszej świętej radości, która jest dowodem na to, że wierzymy w życie wieczne. Nasze zbytnie przywiązanie do wspominania w momentach radosnych celebracji często wynika z braku zaufania, że Bóg naprawdę się nimi opiekuje i że oni są teraz w rękach znacznie lepszych niż nasze. W tym miejscu warto przywołać postać świętej siostry Faustyny, tej prostej zakonnicy z Płocka i Krakowa, której Jezus powierzył największe tajemnice swojego serca.
Faustyna nie była osobą, która uciekała od rzeczywistości cierpienia czy śmierci. Wręcz przeciwnie, jej życie było nieustannym obcowaniem z tamtym światem. Jednak w jej pismach odnajdujemy niezwykłą lekcję dotyczącą czasu i przechodzenia z jednego etapu życia do drugiego. Faustyna uczy nas, że każda sekunda jest darem miłosierdzia, a Sylwester to czas szczególnego rachunku sumienia, ale nie z tego, kogo straciliśmy, lecz z tego, jak bardzo zaufaliśmy Bogu w ciągu minionego roku. Kiedy Faustyna wkraczała w nowy rok, nie zajmowała się rozpamiętywaniem przeszłości w sposób destrukcyjny. Ona wiedziała, że dusze zmarłych są częścią Kościoła, który żyje, a nie który umarł. W jednej ze swoich wizji widziała dusze czyśćcowe, które prosiły ją o modlitwę, ale nie prosiły o jej smutek. One mówiły: Faustyno, kochaj Boga za nas, ufaj za nas, raduj się Jego dobrocią, bo my teraz widzimy, jak bardzo zmarnowaliśmy czas na ziemi, nie ufając Mu wystarczająco. To jest klucz do zrozumienia naszego ostrzeżenia. Jeśli przy sylwestrowym stole skupiamy się na stracie, to zachowujemy się tak, jakbyśmy nie wierzyli w zmartwychwstanie. Faustyna pokazuje nam, że najlepszym sposobem na uczczenie pamięci zmarłych w noc sylwestrową jest nieustanne powtarzanie Jezu, ufam Tobie, zamiast wylewania łez nad pustym nakryciem. Ona sama, mimo ciężkich chorób i samotności, witała każdy rok z nadzieją, bo widziała w Bogu Ojca, który nigdy nie zabiera nam niczego, czego nie zamierzałby oddać w formie jeszcze piękniejszej i doskonalszej w wieczności. Posłuchajmy teraz głosu samego Jezusa, który przemawia do nas przez karty dzienniczka, ale i bezpośrednio do naszych serc w tę noc. Spróbujmy usłyszeć te słowa, jakby były wypowiedziane właśnie do nas, siedzących przy naszym stole. Moje drogie dziecko, spójrz na mnie. Dlaczego twoje oczy są tak pełne smutku w czasie, gdy ja chcę cię obdarować nowym czasem i nową łaską? Dlaczego szukasz żywych wśród umarłych? Twoi bliscy, których tak bardzo opłakujesz, są w moich rękach. Ja znam każdy ich oddech, każdy błąd i każde dobro, które uczynili. Jeśli naprawdę ich kochasz, przestań wiązać ich swoimi łzami przy ziemi. Oni nie potrzebują twoich smutnych opowieści o tym, jak bardzo ich brakuje. Oni potrzebują twojego świętego spokoju i twojej wiary, że ja jestem Bogiem żywym. Kiedy wspominasz ich przy stole z takim żalem, to tak, jakbyś mówił mi, że moja wola nie była dobra, że twój plan na ich życie był lepszy od mojego. Czy nie wiesz, że dla mnie nie ma czasu, że dla mnie oni są teraz tak samo obecni jak ty?
Nie pozwól, by ta noc, która ma być zapowiedzią nowej nadziei, stała się dla ciebie więzieniem przeszłości. Ja jestem początkiem i końcem. Ja jestem Panem historii. Twoi zmarli chcą widzieć cię radosnym, chcą widzieć, jak ufasz mojemu miłosierdziu, bo ich pokój w niebie jest w pewien sposób związany z twoim pokojem na ziemi. Kiedy ty się uśmiechasz do nowego roku, ich dusze radują się wraz z tobą, bo widzą, że ziarno wiary, które może sami w tobie zasiali, przynosi owoce. Przestań więc wracać do grobów, gdy ja otwieram przed tobą bramy nowego życia. Daj mi swój ból, a ja zamienię go w perłę wdzięczności, która będzie lśnić przy tym stole jaśniej niż wszystkie świece świata. To, co Jezus chce nam przekazać, to pierwsza część wielkiej rewelacji Bożego Miłosierdzia na nowy rok. Chodzi o to, byśmy zrozumieli różnicę między pamięcią a rozpamiętywaniem. Pamięć jest święta, gdy jest dziękczynieniem. Rozpamiętywanie jest toksyczne, gdy jest buntem. Kiedy siadamy do sylwestrowej kolacji, Jezus prosi nas, byśmy nie wymieniali imion zmarłych jako dowodu na naszą nieszczęśliwą sytuację. Ostrzeżenie to dotyczy przede wszystkim tego, by nie tworzyć przy stole ołtarza dla smutku. Wiele osób starszych ma tendencję do tego, by w tak ważnych chwilach stawać się strażnikami cmentarnej ciszy. Uważają, że jeśli będą się śmiać, jeśli będą snuć plany na przyszłość, to zdradzą tych, którzy odeszli. To jest ogromne kłamstwo złego ducha, który chce ukraść nam radość z daru życia. Bóg jest Bogiem radości. Pamiętajmy, co pisała Faustyna. Radość jest najlepszą formą uwielbienia Boga. Jeśli przy stole sylwestrowym zrezygnujemy z gorzkiego wspominania na rzecz wdzięczności za to, że ci ludzie byli w naszym życiu, zmienia się cała duchowa dynamika wieczoru. Zamiast ciężkiej energii żalu pojawia się lekkość nadziei. Jezus mówi nam jasno: nie blokujcie mojej łaski swoim przywiązaniem do tego, co minęło. Ja czynię wszystko nowe. Każdy styczeń, każdy pierwszy dzień roku to szansa na to, by zacząć kochać Boga tak, jakbyśmy Go nigdy wcześniej nie znali. A nasi zmarli. Oni są w tym nowym czasie razem z Bogiem. Nie spotkamy ich w przeszłości. Spotkamy ich w Bogu, gdy sami staniemy się bardziej pełni życia i ufności. To jest ta pierwsza lekcja. Uwolnij się od obowiązku bycia smutnym w imię miłości do zmarłych. Druga część tej rewelacji schodzi jeszcze głębiej w potrzeby dusz, które odeszły do wieczności. Musimy zrozumieć, że dusze w czyśćcu lub te, które cieszą się już oglądaniem Boga, nie widzą świata tak, jak my go widzimy. Oni nie patrzą na to, czy mamy na stole dwanaście potraw, czy wspomnieliśmy ich imię podczas toastu. Oni widzą naszą duszę. Widzą, czy w naszym sercu jest pokój, czy też panuje tam chaos i gorycz.
Kiedy my przy sylwestrowym stole karmimy się bólem, dusze te cierpią wraz z nami, bo widzą, jak bardzo oddalamy się od źródła życia, jakim jest Jezus. Faustyna często opisywała sytuacje, w których jej małe akty radości i ufności przynosiły wielką ulgę duszom cierpiącym. Wyobraźmy sobie teraz setki, tysiące osób starszych, które w tę noc sylwestrową, zamiast pogrążać się w ciemnych myślach, nagle decydują się na jeden gest zaufania. Mówią: Panie Jezu, oddaję Ci moją tęsknotę za mężem, żoną, dzieckiem. Nie będę o nich dziś mówić ze smutkiem, ale będę się radować Tobą, bo wiem, że Ty ich kochasz bardziej niż ja. To jest moment, w którym niebo dotyka ziemi. To jest prawdziwe obcowanie świętych. Nasza radość z Bożego miłosierdzia jest dla zmarłych jak ożywczy deszcz. Dlatego ostrzeżenie brzmi: nie wspominaj ich w sposób, który zamyka cię na dzisiejszy dzień, bo w ten sposób odcinasz ich od łaski, którą mogłoby wyjednać im twoje radosne dziękczynienie. Dusze zmarłych nie chcą być wspominane jako wielka strata. Chcą być wspominane jako część wielkiego planu miłości, który nadal się realizuje w twoim życiu. Kiedy staramy się być szczęśliwi mimo ich braku, oddajemy im największy honor, bo pokazujemy, że to, czego nas nauczyli o Bogu i życiu, jest w nas wciąż żywe i silne. Trzecia część tej tajemnicy, najbardziej poruszająca, dotyczy samej natury nocy sylwestrowej jako portalu miłosierdzia. Wiele razy święta Faustyna doświadczała w nocy z trzydziestego pierwszego grudnia na pierwszego stycznia szczególnych objawień. To był czas, kiedy Jezus pokazywał jej przyszłość świata, ale też czas, kiedy On sam prosił o zadośćuczynienie za grzechy ludzkości popełniane właśnie w tę noc. Zamiast więc tracić energię na wspominanie zmarłych w sposób sentymentalny i bolesny, powinniśmy skierować ją na modlitwę o miłosierdzie dla świata. Jezus powiedział do Faustyny: potrzebuję dusz, które będą rzucać się w przepaść mojego miłosierdzia za innych. Nasze wspominanie zmarłych przy stole powinno zostać zastąpione modlitwą za tych, którzy żyją, a są daleko od Boga. Pomyślmy, ile dobra możemy uczynić, jeśli zamiast płakać nad fotografią bliskiej osoby, pomodlimy się za wnuka, który być może właśnie w tej chwili gubi się w świecie, lub za sąsiada, który jest samotny. To jest ta droga, którą wskazuje nam Faustyna. Miłość do zmarłych musi się przekształcić w miłość do żywych. To jest jedyny sposób, by ten sylwestrowy czas nie był czasem straconym na duchowe cmentarzysko. Jezus ostrzega nas: jeśli będziecie żyć tylko przeszłością, nie zauważycie cudów, które przygotowałem dla was w nadchodzącym roku. Każdy rok to nowa karta, na której Bóg chce napisać historię waszego zbawienia. Nie pozwólcie, by atramentem na tej karcie były wasze łzy rozpaczy.
Niech to będzie krew i woda wypływająca z moich ran, która leczy każdą ranę waszego serca. To jest prawdziwa moc Bożego Miłosierdzia. Ono nie usuwa wspomnień, ale je przemienia. Sprawia, że ból po stracie nie jest już ostrym kolcem, ale łagodnym przypomnieniem o tym, że zmierzamy do tego samego portu. Spójrzmy teraz na praktyczne obrazy, które mogą nam pomóc w przeżyciu tego czasu inaczej. Zamiast zostawiać przy stole puste miejsce jako symbol braku, postawmy tam małą figurkę Jezusa Miłosiernego lub zapalmy świecę z napisem Jezu, ufam Tobie. Niech to miejsce nie przypomina nam o tym, kto odszedł, ale o tym, kto jest i kto przychodzi. Kiedy nadejdzie północ, zamiast czuć skurcz w sercu, że kolejny rok minął bez ukochanej osoby, spróbujmy podnieść ręce w geście błogosławieństwa nad całym naszym życiem. Wszystko, co przeżyliśmy, było nam dane przez Boga. Zarówno te chwile, gdy dom był pełen ludzi, jak i te, gdy siedzimy w nim sami. Święta Faustyna pisała, że w oczach Boga nic nie ginie. Każda nasza łaska, każda dobra chwila ze zmarłymi jest bezpiecznie przechowywana w Jego sercu. Nie musimy ich więc gorączkowo przywoływać przy stole, bo oni są w Bogu, a Bóg jest w nas. To jest ta wielka, radosna nowina. Nasza samotność jest tylko iluzją, jeśli mamy w sercu wiarę. Dlatego tak ważne jest to ostrzeżenie przed niewłaściwym wspominaniem. Ono nas odcina od rzeczywistości Bożej obecności. Skupiając się na cieniu, nie widzimy słońca. A Jezus chce, byśmy w tę noc byli promieniami Jego słońca dla innych. Dla osób starszych to jest misja szczególna. Jesteście Państwo skarbnicą wiary i mądrości. Jeśli wy pokażecie światu, swoim rodzinom, dzieciom i wnukom, że potraficie z godnością i nadzieją przeżywać stratę, że wasz sylwestrowy stół jest miejscem ufności, a nie narzekania, to dacie im najpiękniejsze świadectwo wiary. To jest warte więcej niż tysiące kazań. Pokażcie im, że Bóg wystarcza, że chociaż ludzie odchodzą, miłość zostaje. Dochodzimy teraz do momentu, w którym każdy z nas musi podjąć decyzję. Jakie będzie nasze tegoroczne pożegnanie roku? Czy pozwolimy, by duch smutku i bolesnych wspomnień zasiadł z nami do stołu, czy też grzecznie, ale stanowczo powiemy mu: nie, dzisiaj jest noc Bożego Miłosierdzia, dzisiaj nie ma tu miejsca na beznadzieję. To jest moment wielkiej duchowej decyzji. Wybierzcie życie, wybierzcie ufność. Jezus obiecał Faustynie, że dusze, które uciekają się do Jego miłosierdzia, nie zostaną zawiedzione. Ta obietnica dotyczy też waszego bólu i waszej samotności. On mówi: przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Także przy sylwestrowym stole.
Nie bójcie się ciszy. W ciszy Bóg mówi najgłośniej. Nie bójcie się tego, że nikt nie woła was po imieniu tak jak dawniej. Jezus woła wasze imię w każdej sekundzie. On zna waszą historię i On wie, jak bardzo tęsknicie. Ale prosi was o jedno. Zaufajcie, że On wie, co robi. Zmarli są bezpieczni. Teraz kolej na was, byście wy byli bezpieczni w Jego ramionach. To ostrzeżenie przed wspominaniem zmarłych przy stole nie jest zakazem miłości, ale zaproszeniem do wyższej formy miłości. Miłości, która puszcza, która oddaje Bogu, która wierzy w spotkanie w wieczności. Niech ten wieczór będzie dla Państwa czasem głębokiego oddechu duszy. Spójrzcie na krzyż, spójrzcie na obraz Jezusa Miłosiernego i powiedzcie z głębi serca: Panie, dziękuję Ci za wszystko, co było. Ufam Ci we wszystkim, co będzie. Oddaję Ci moich bliskich, oni są Twoi. Ja teraz chcę się cieszyć nowym rokiem, który mi dajesz, bo każda jego chwila jest dowodem Twojej miłości do mnie. Na koniec, drodzy Państwo, chciałbym zostawić Was z obrazem wielkiego, jasnego światła. Wyobraźcie sobie, że wasz sylwestrowy stół nie stoi w ciemnym pokoju, ale jest zanurzony w promieniach Bożego Miłosierdzia, tych samych, które widziała święta Faustyna, wypływających z serca Jezusa. Czerwony promień to życie, krew, energia, miłość czynna. Blady promień to woda, oczyszczenie, pokój, chrzest, przebaczenie. Niech te dwa promienie obmyją wasze wspomnienia. Niech to, co było trudne, zostanie oczyszczone w wodzie, a to, co było piękne, zostanie wzmocnione w krwi. Kiedy będziecie siedzieć przy stole, niech te promienie przechodzą przez was i docierają do waszych bliskich zmarłych. To jest prawdziwy most między światami. Nie są nim nasze słowa pełne żalu, ale są nim te Boże promienie. Bądźcie spokojni. Niebo jest bliżej niż myślicie. Nowy rok nie jest kolejnym krokiem w stronę nicości, ale kolejnym krokiem w stronę wiecznej uczty, gdzie nikt już nigdy nie będzie siedział przy pustym krześle. Jezus czeka tam na nas wszystkich, więc uśmiechnijcie się do Niego dzisiaj. Odłóżcie ciężar smutku i wejdźcie w ten nowy czas z podniesioną głową. Jesteście dziećmi Króla Miłosierdzia, a Jego Królestwo nie ma końca. Niech ta noc będzie dla was początkiem najpiękniejszej przygody zaufania, jaką kiedykolwiek przeżyliście. Wszystko będzie dobrze. Jezus obiecał to Faustynie, a On nigdy nie kłamie. Wszystko, co oddaliśmy w ręce Bożego Miłosierdzia, jest uratowane na wieki. Spędźcie ten wieczór w pokoju, bo Pan jest z wami. Wczoraj, dzisiaj i na wieki. Amen.
Niech ten głos Bożego pocieszenia zostanie w waszych sercach na cały nadchodzący rok, dając wam siłę do każdego dnia, wiarę w każdą noc i miłość do każdej duszy, którą spotkacie na swojej drodze. Pamiętajcie, że nie jesteście sami. Całe niebo patrzy na was z miłością, a święta Faustyna wyprasza wam łaski, byście potrafili widzieć w Bogu najczulszego Ojca. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty, dając wam radość, której świat dać nie może i której żadna śmierć nie może odebrać. Idźcie w pokoju i ufności, bo oto Pan czyni wszystko nowe w waszym życiu już teraz, w tej właśnie chwili. Każda sekunda, która nadchodzi, jest pełna Jego obecności. Nie bójcie się. Po prostu ufajcie. Jego miłosierdzie jest większe niż wszystkie nasze smutki razem wzięte. To jest jedyna prawda, która naprawdę się liczy na przełomie roku i na przełomie wieczności. Święta Faustyna uśmiecha się do was z nieba, zachęcając, byście tak jak ona w każdej chwili powtarzali to najprostsze i najpotężniejsze wyznanie wiary. Jezu, ufam Tobie. W tym jednym zdaniu mieści się cała mądrość życia, cała pociecha dla strapionych i cała nadzieja na radosne spotkanie ze wszystkimi, których kochamy, w domu naszego wspólnego Ojca. Niech ten rok będzie dla Państwa rokiem cudów Bożego Miłosierdzia, rokiem uleczenia serc i rokiem głębokiego wewnętrznego pokoju, którego nikt i nic nie zdoła zakłócić. Odpocznijcie w tej miłości, bo ona jest jedynym fundamentem, który nigdy się nie zachwieje, nawet gdy czas się skończy i zacznie się wieczny dzień Pański. Życzę Państwu z całego serca, aby ta noc była nocą przejścia z ciemności do światła, z żalu do wdzięczności i z samotności do wspólnoty z żywym Bogiem, który kocha was miłością nieskończoną i wieczną. Niech się tak stanie w każdym z waszych domów i w każdym z waszych serc.